Dzień dobry, kłaniam się. Kolejna sobota, a zatem Kącik Dobrej Książki wita wszystkich bardzo serdecznie. Kochani, ja już jestem po wakacjach, po urlopie, wróciłem do domu. Czerpałem co najlepsze z tego urlopu, a zatem słońce, woda, ruch na świeżym powietrzu, no i oczywiście dobre książki, dobre lektury, które będę Wam, tak jak zawsze, w każdą sobotę polecał. I dzisiaj, tak jak ostatnio wspomniałem, kiedy jeszcze nad jeziorem Garda polecałem Wam książkę o tym jeziorze, o tym miejscu, w którym się znajdowałem, to wspomniałem też, że zacząłem pewną książkę, powieść obyczajową, która pasuje w sumie na wakacje, pasuje w każdym momencie, w którym się znajdujemy, do przeczytania, do sięgnięcia po tę lżejszą literaturę, aczkolwiek tematyka wcale nie jest taka lekka, jest dosyć ciężka i poważna, ale jest to powieść. Książka Kryształ Jakuba Łaszkiewicza. Autor jest stand-uperem. Między mną a nim dzieli nas, jest różnica, można powiedzieć, pokoleniowa, gdyż on reprezentuje, Jakub Łaszkiewicz reprezentuje pokolenie Z, a ja, jak wiadomo, 79 rocznik, także jeszcze pokolenie X. Kochani, ale czytając tę książkę wracam w sumie do lat, kiedy miało się te 21, 22 lata i kiedy było się szalonym, kiedy było się młodym, nie myślącym o swojej przyszłości, o konsekwencjach związanych z wszelkimi używkami. No i ta książka właśnie traktuje, tak jak tytułowy Kryształ, chodzi o narkotyk na bazie metamfetaminy. No i ta książka traktuje o uzależnieniu, o tym, jak łatwo można upaść, czy też popaść w nałóg, jak ciężko z niego wyjść. No ale o tym jeszcze wszystkim Wam opowiem. Kochani, także z nadmorza Liguryjskiego i z jeziora Gardy wracam do Rybnika swojego rodzimego i polecam Wam książkę, którą jeszcze tam zacząłem czytać. Napocząłem inną, a o tej innej będzie w następnym tygodniu, a tym razem przed Państwem Kryształ, Jakub Łaszkiewicz. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Niebieskie i ta książka ukazała się w 2024 roku, bodajże w kwietniu. Ja ją też właśnie w takim okresie mniej więcej otrzymałem w podarunku, z obietnicą oczywiście, że przeczytam i jeżeli będzie warta polecenia, to tak zrobię. No i myślę, że jest warta polecenia, szczególnie dla ludzi, którzy mają ten czas, te 20 parę lat i ten czas, kiedy borykają się z różnymi problemami, albo też czas, w którym nie wiedzą, co zrobić ze swoim życiem i uważają, że wszystko wokół jest beznadziejne i jedynym ratunkiem być może Tak jak w powiedzeniu, że tonący brzytwy się chwyta, to czasami narkotyki czy alkohol lub inne uzależnienia, używki są jakimś wyjściem krótkoterminowym, a no niestety okazuje się, że tak nie jest. Kryształ, Jakub Łaszkiewicz, tradycyjnie zapraszam Was na fragment.
Let's get started.
Budzi mnie Radek. Żyjesz? Przecieram oczy i z przestrachem patrzę na współlokatora, który stoi nade mną. Warto nadmienić, że to ogromny chłop, więc jak nad kimś stoi, to wygląda, jakby chciał dokonać morderstwa. Miny też zresztą nie ma za ciekawej. Żyję, mówię, co jest? Ciągle śpisz? No śpię, odpoczywam, regeneracja, te sprawy. Za dużo ostatnio kryształu. Radek kiwa głową z niesmakiem. Ciężko się na to patrzy, stwierdza smutno. Wiem, przytakuję i podnoszę się w taki sposób, by plecami oprzeć się o ścianę. Boli mnie głowa, ale już chyba nie od kryształu, a od pierdyliona godzin snu. Ale już po wszystkim. To znaczy, rzucam ćpanie, od dziś jestem nowym człowiekiem. Współlokator przygląda mi się z powątpiewaniem. Nie mówiłeś ostatnio czegoś podobnego? Pewnie tak, wzruszam ramionami. Wiesz, jak to jest, ale od dzisiaj jestem zupełnie trzeźwiutki. Sorki, Adaś, ale ja ci nie wierzę. Wzdycham ciężko. Ja wiem, jak to wygląda. Pewnie myślisz, że zaraz mi przejdzie, ale to nieprawda. Gdzieś tu jest lista, na biurku chyba. Spójrz tam. Radek zerka na kartkę i próbuje rozczytać moje pismo. No i co z nią? Napisałem na niej moje nowe życiowe zasady, których zamierzam się trzymać. Chcesz rzucić szlugi? No way. Szlugi nie są najważniejsze, tłumaczę. Zrozumiałem, że za dużo ćpam i za dużo przebywam z ćpunami, dlatego pierwszym krokiem jest odcięcie się od nich i zajęcie się sobą. Na trzeźwo, bez imprez, bez niczego. To super, trzymam kciuki. Mówi, ale bez przekonania. Możesz zacząć nowe życie od posprzątania kuchni, bo prawie się dziś pożygałem, jak tam wszedłem. Możesz na mnie liczyć, mówię z zapałem. Daj mi chwilę i się za to wezmę. Chwilka trwa bardzo długo, bo staram się jakoś okiełznać rzeczywistość. A wygląda ona tak, że mam w pokoju przeogromny syf, w którym nie jestem w stanie znaleźć czystych ubrań. Uznaję, że tak nie może być, więc biorę ich tyle, ile jestem w stanie unieść i pakuję do pralki. Wciskam się w jakiś stary, poplamiony dres i idę do kuchni, żeby sprostać brzydkim zapachom i pleśni, która już chyba zaczęła kolonizować nasze mieszkanie zupełnie tak, jak człowiek chciałby osiąść na Marsie.
20 minut później mam poczucie, że prace w ogóle nie idą do przodu, a ja pomału zaczynam mieć tego dosyć. Szczególnie przeszkadza mi okropny odór wydobywający się z przepełnionego kosza na śmieci i zlewu. Próbuję jakoś opanować ten rozgardiaż i modlę się, żeby nigdzie nie było jakichś robaków. Po 30 minutach robię sobie przerwę i orientuję się, że przede mną jeszcze bardzo dużo wysiłku. Idę na balkon, żeby zapalić szluga. Kiedy go odpalam, przypominam sobie, że miałem rzucić, więc zaczynam się nienawidzić. Pierwszy dzień i już wtopa. Tłumaczę sobie, że palenie nie jest największym problemem. Po chwili moją głowę opanowują kolejne myśli. Najpoważniejsza jest taka, że nie wiem, jak sobie poradzę dzisiejszego wieczoru bez chociażby jednej kreski. Odruchowo chwytam za telefon, żeby zagadać do Anki, Bartka, a może nawet Zuzi, ale szybko sobie przypominam, że zablokowałem każde z nich. Nienawidzę się jeszcze bardziej, bo przecież tego też miałem nie robić. Odkładam więc telefon do kieszeni i czuję, że potrzebuję kolejnego szluga. W końcu udaje mi się doprowadzić kuchnię do względnego ładu. Jestem bardzo głodny, więc idę do pobliskiego sklepu, żeby jakoś temu zaradzić. Pakuję do koszyka trochę przysmaków, jakieś słodkie picie i idę do kasy. Próbuję zapłacić i ku zniecierpliwieniu trzech osób stojących za mną dowiaduję się, że nie mam na koncie wystarczających środków. Muszę odłożyć część produktów i wtedy płatność przechodzi. Jedząc gotową kanapkę, liczę dni do przelewu od rodziców i orientuję się, że muszę przeżyć jeszcze niemal tydzień, nie mając nic na koncie. Proszę więc Radka o pożyczkę, a on niechętnie daje mi 100 złotych i mówi, że w zamian następnym razem też mam posprzątać kuchnię. Nie mam nic do gadania, więc nie protestuję. Przeglądam oferty pracy, ale albo nic mi się nie podoba, albo nie mam kompetencji na dane stanowisko. Doskonale zdaję sobie sprawę, że w obecnej sytuacji powinienem znaleźć jakąkolwiek formę zarobku, bo inaczej będę musiał dłużej oszukiwać rodziców, a moja psychika chyba tego nie zniesie, przynajmniej nie na trzeźwo. Nienawidzę siebie za tę myśl, bo przez nią pakuję się w wir kryształowych wspomnień i znów chcę się do kogoś odezwać. Myślę sobie, że wezmę jedną, maksymalnie dwie kreski i grzecznie wrócę do domu. Tylko tyle mi potrzeba. Po chwili dochodzę do wniosku, że na pewno tak nie będzie, bo to nigdy nie jest jedna kreska. Jeśli zdecyduję się na taki krok, to spędzę kolejną dobę lub dwie totalnie porobiony. Więc się powstrzymuję. Na szukaniu pracy jednak już nie mogę się skupić.
Siedzę przy biurku i przeglądam socjale na laptopie, bo nie mam nic innego do roboty. Pałuję się tym, że nie mam co robić. Kiedy miałem do dyspozycji kryształ, zajęć było aż nadto. Teraz natomiast muszę sobie jakoś zagospodarować czas. To trudniejsze niż myślałem. Nie mam ochoty na granie w gry, czytanie książek, nie mam też głowy do oglądania filmów. Siedzę jak na szpilkach, tocząc ze sobą niemal krwawy bój i usiłując wytrwać w postanowieniach. Może powinienem pisać książkę, ale o czym? Przecież ani nie mam pomysłu na fabułę, ani nawet nie umiem pisać. I ten bój trwa nieustannie. A to dopiero pierwszy dzień. Czas mija mi źle. Niby sunie do przodu, ale jakby stał w miejscu. Ogarnia mnie niepokój, nie mogę pozbyć się dziwacznych myśli, atakują jakieś wspomnienia. Próbuję szukać pracy, ale kiedy znajduję jakąś ciekawą ofertę i chcę zaaplikować, to odkładam to na jutro, bo nie mam jeszcze CV, a jakoś brakuje mi motywacji, żeby je stworzyć. Zresztą, co mam tam wpisać? Że ukończyłem liceum? Że rzuciłem studia? Że moje zainteresowania to kryształ i ogólna degeneracja? Oglądam jakieś głupoty na YouTubie i tak mija pierwszy dzień. Podobnie mija również drugi, trzeci i kilka kolejnych.
Let's get started.
Oh, that's real good.
Ain't nobody, body, body, body stopping me, stopping me.
Jakub Łaszkiewicz, książka Kryształ, powieść, która dotyka młodych ludzi, pewnej grupy młodych ludzi, którzy studiują. Przynajmniej Adam, główny bohater, studiuje. Oczywiście nosi się z zamiarem rzucenia z tych studiów, ale co studiuje i dlaczego chce rzucić, to się dowiecie. Oczywiście na pewno nie pomaga w tym wszystkim tytułowy kryształ, który robi w jego życiu pewne spustoszenie, który prowadzi jego życie, można powiedzieć, który prowadzi go za rękę przez to życie młodego człowieka, który podejmuje pewne decyzje, a być może to właśnie narkotyk podejmuje decyzję za niego.
Oczywiście zmaga się z tym problemem. Książkę czyta się bardzo szybko. Akcja jest poza początkiem, bo początek jest rzeczywiście takim ogromnym bałaganem, które wydaje mi się, że obrazuje narkotyk w życiu człowieka, szczególnie młodego, kiedy wszystko przychodzi tak łatwo, kiedy czas mija tak szybko i kiedy nie zastanawiamy się do końca nad swoją przyszłością. Później, kiedy jest zejście, to oczywiście nie tyle mamy wyrzuty sumienia, bo może ich już nie mamy, o czym przekonacie się, jak podchodzą do tego tematu bohaterowie tej książki. Czasami rozmawiają na tym, aby z tym skończyć. Czasami zdają sobie sprawę z tym, że to już jest o krok za daleko w uzależnieniu, ale to tylko jest czasami. Większość ich życia wypełnia narkotyk. No i tak jak powiedziałem, początek tej książki jest bardzo taki nieuporządkowany, taki z opisem wielu wulgaryzmów. Autor używa tutaj, gdyż musi się takim językiem też posługiwać, gdyż jest to bardzo realistyczne w tym, aby przekazać tę treść, tę historię właśnie głównego bohatera, jego środowiska, w którym się obraca. Książka jest ciekawa. Tak jak tu z tyłu jest napisane, ucz się na błędach, tym razem nie na swoich. Myślę, że jest też książką ku przestrodze, ale czy młody człowiek, czytając taką książkę, jest w stanie uwierzyć w to, że właśnie taki narkotyk, bez względu na co, jakakolwiek używka może zniszczyć mu życie, kiedy się świetnie bawi, kiedy wszystko jest w jak najlepszym porządku i kiedy jego organizm jeszcze się nie buntuje. No, o tym jest ta książka. Ciekawa, refleksyjna, troszkę smutna, ale jednak przeczytana na wakacjach. Teraz troszeczkę radości i uśmiechu wprowadzimy do tego filmiku. Książkę czyta się bardzo szybko. Ja, tak jak wspomniałem, jestem z pokolenia X, autor z pokolenia Z, ale oczywiście każde pokolenie ma swoje czarne strony ze swoich lat młodości. No i tak samo moje pokolenie miało te czarne karty. Niektórzy się z tym uporali, niektórzy nie, niektórych to pokonało, niektórzy nadal walczą z tym wszystkim. Jak to bywa w życiu? No zatem myślę, że ta adnotacja z tyłu książki Ucz się na błędach, tym razem nie na swoich jest odpowiednia do tego, aby zdać sobie jednak sprawę, czym są narkotyki w życiu. Szczególnie młodych ludzi. Z tej strony mówię jako rodzic nastolatka, który <laughs> jest z pokolenia autora. Drugi członek mojej rodziny, ten najmłodszy, jest już z pokolenia zupełnie innego, tego najnowszego, on jeszcze nie pisze książek.
jeszcze nie ma takich problemów i nie styka się z nimi, ale myślę, że już też może troszeczkę o takich rzeczach wiedzieć. Kochani, polecam Wam tę książkę. Myślę, że jest ciekawa. 270 parę stron, 272 strony. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Niebieskie. Tak jak powiedziałem, to jest książka tegoroczna. Otrzymałem ją w prezencie. Obiecałem, że jeżeli przeczytam, będzie warta polecenia, stwierdzę, albo sama mi się spodoba. Zresztą mało jest takich książek, które mi się nie podobają. Uważam, że każda książka ma choćby nawet jedną albo dwie strony, które kiedy je przeczytamy, wiemy, że warto było po tę książkę sięgnąć. Sam w swoim życiu nie wiem, czy odłożyłem, ale nauczyłem się odkładać książki, które nie są interesujące. Tej książki nie odłożyłem, a to z bardzo wielu, z wielu, z wielu, z wielu powodów, ponieważ po pierwsze byłem na wakacje, po drugie miałem ochotę przeczytać powieść, nie za długą, nie za krótką, lecz w sam raz. Po trzecie, temat, który podejmuje ta książka, jest ciekawy. Chociażby pamiętamy Dzieci z dworca Zoo, książkę, którą w sumie nie tak dawno sobie przypomniałem, bo to było bodajże 3 lata temu może, kiedy wróciłem do tej książki i ona, pamiętam siebie jako młodego człowieka, zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Ta książka jest czytana przeze mnie z perspektywy dużo starszego człowieka, nie robi na mnie takiego wrażenia, ale jest jak najbardziej do przeczytania, jest ciekawa, polecam serdecznie Jakuba Łaszkiewicza, młodego stand-upera, którego nie znam ze sceny, nie miałem przyjemności go poznać, ale być może kiedyś zobaczę, czy też wybiorę się na jego występ. Kochani, Jakub Łaszkiewicz, Kryształ, polecam serdecznie. Nie chcę powiedzieć lekko i przyjemnie, bo książka traktuje o poważnych rzeczach, aczkolwiek jest książką obyczajową, więc jak najbardziej, jeżeli nie kryminał, nie thriller, to właśnie książka obyczajowa o młodych ludziach, którzy sobie z tym swoim życiem nie radzą. Ciekawe zakończenie tej książki. Nie mogę powiedzieć, że przewidziałem zakończenie tej książki, ale coś mi świtało. Pod koniec przynajmniej, że tak właśnie to się skończy. Polecam Wam bardzo serdecznie. Nie za wiele mogę opowiadać o historii, jak to się dzieje, ale pokrótce zachęcam w sposób taki, że traktuję o narkotykach, traktuję o środowisku młodych ludzi, studentów, którzy coś tam studiują. Zobaczycie co i dlaczego. W sumie Adam, ten główny bohater, studiuje i dlaczego rzuca te studia. No i to tyle. Oto tyle. Traktuję też o miłości, o zakochaniu, o takim zauroczeniu. Traktuję też ta książka o zakochaniu się w stanie narkotycznym, czyli zauroczeniu się i wyobrażeniu sobie czegoś, czym ta rzeczywistość nie jest. To tyle. Nie będę Wam mówił więcej. Życzę nadal udanych wakacji. Ja już je skończyłem, aczkolwiek w domu jest dużo pracy, także jeszcze wykorzystam te kilka dni wolnego przed pracą docelową, która mnie czeka za jakiś czas. No i tyle. Czytamy, polecamy. Odzywajcie się w mailach, co czytacie, albo też w komentarzach na kanale pod filmikiem, co czytacie, jakie macie odczucia. Ja się bardzo cieszę, że czasami, kiedy pod książką, którą polecam, ktoś pisze, że nie, że to mu się zupełnie nie podobało, ale poleca na przykład taką i taką, inne spojrzenie na inne rzeczy, inną w ogóle dziedzinę literatury. I ja zawsze tam zaglądam, sprawdzam, co to jest. Nie do końca wchodzę nie wchodzę w to, dlaczego ta lektura mogła się komuś nie podobać, aczkolwiek wyobrażam sobie, jeżeli mi napisze, dlaczego mu się ta książka nie podobała, ale no, lubię te komentarze, które coś jeszcze poza na przykład zdaniem, to mi się nie podobało, bo słabe i tak dalej, bez żadnej rekomendacji swojej lektury, którą ja też chętnie bym przeczytał i zobaczył, poznał wrażliwość tej drugiej strony, czym ona się pasjonuje, interesuje, co wywiera na niej wrażenie. I z tym przesłaniem krótkim zostawiam Was i widzimy się w kolejną sobotę oczywiście. Będzie kolejna książka, jeszcze do końca nie wiem jaka, ale będzie chyba jeszcze też wakacyjnie mi się wydaje, ale może troszeczkę nie z polskiego podwórka, a z sąsiedniego. Zobaczymy, widzimy się w sobotę. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Cześć.
0, 1, 2, 3.
Let's get started.
Oh, that's real good.
Ain't nobody, body, body, body stopping me, stopping me.